Witam wszystkich kolegów hodowców. Tu nie muszę przedstawiać, kto się mnie nie zna, to Slawek Lada. Karmienie, jak się mówi, wieczorne. Ale ja doszłem do tej metody, że zawsze to, co zrobię dziś, to daję jutro. A ta karma, co była wczoraj zrobiona, to będzie dzisiaj dawana. Tutaj zrobiłem, jak się mówi, taką miksturę. To będzie gdzieś z półtorej setki może. No, nie wiem, siedem osiem kilo karmy. Dobre pół wiadra karmy. To może sześć i pół, tam nieważne. Moja Kenia magiczna. Tutaj, jak się mówi, drobne nasionka od kanarków, tam nie trzeba tu przedstawiać. Dajemy trzy takie garście, to tam po trzy łyżki, dziewięć łyżek. Wiadomo, teraz gołębie, jak się mówi, pierzą się, potrzebują tego białka nawet, jak to mówię, naturalnego, nie jakiej tam chemii, bo to wszystko, wiecie, tam to takie białko zwierzęce, to takie, wszystko tylko wiadomo, trzeba dać, trzeba tym gołębiom, jak się mówi, ja tam daję dwa razy, jak to mówię, czy mleko od dzieci, czy tam białko od świń, czy od ludzi, od sportowców, ale to jak się mówi, to same wiecie, wszystko takie dobre, dwa razy w tygodniu, ale za dużo też nie ma co, bo to, to wszystko niby to takie sto procent, a co się okazuje później tam jakaś chemia, bo tam to może tylko sztucznie tam, jak to mówię, jak wszystko. A to jest naturalne ziaren, to w sumie moim zdaniem tam wszystko jest i, i rzepak, i konopia, i, i trochę, bo to na kanarków tam nie będę to gadał w jakim tam sklepie, tam każdy musi sam wiedzieć. I nawet od biedy orzechy pomielone, a tam nie, nie mowa o tym. Także to tam jedna biała cebula, normalnie się teraz na jesień nie podaje, ale ona jest, wiadomo, moim zdaniem tam nie trzeba cebuli, wam tam nieważne, kto będzie miał czerwono, czerwono, kto biało, to biało. Ona te gołębie może, żeby to każdy to zrozumiał, utrzymuje w zdrowiu. To jest lepsze, jak nawet, ja tam nie będę chwalił, tam B dwanaście witamina, wiadomo, w lotach jest moim zdaniem B dwanaście witaminy, to nie ma tego lepszego, ale teraz ja to uważam, że to te gołębie żadnej infekcji nie łapią od cebuli. Moim zdaniem to może nie gorsze jak czosnek, czosnek też dobry, tam raz w tygodniu dwa, ale cebula jest dobra, bo te gołębie naturalnie są w zdrowiu utrzymywane. A nawet teraz dać można i dwa dni po kolei, na przykład dziś, jutro, dzisiaj to zrobiłem i jutro zrobię, ja świeżo. Ja tam nie chcę, żeby tam, w sumie nie chciałem dawać octu, bo oni wczoraj dostali pół cytryny na siedem litrów wody i dzisiaj dostaną z pół cytryny, czy tam nawet cytryny całą, tam nie ma problemu. Nie chcę ich tam sztucznie, bo normalnie ocet nawet jabłkowy by dostali, ale tak nie za dużo.
<clears throat> Żebym zrobił to cebulę na trzy dni, to bym dostały tam pięćdziesiąt albo setkę wody, znaczy, o sorry, tutaj wody dałem, a tak by dostali octu jabłkowego. I to, jak się mówi, to i wisnie tam zaraz wymieszam, to karma tu stoi na dole, to sucha, zaraz dam, a to jutro dam. I moim zdaniem teraz naturalnie, o jeszcze dobrze, że się przypomniało, że dam takie trzy centymetry imbiru, cebula, czosnku chyba nie dawałem, może i dałem z dwa ząbki, a raczej chyba dzisiaj nie dawałem, wczoraj był czosnek, to wczoraj był czosnek. I na przykład gwoździków, tam później wam wstawię, no, jak nie zapomnę, pod spodem, albo na początku, albo na końcu zdjęcie gwoździki, bo tam koledzy, nie będę gadał skąd, tam jeden, nie mogłem mu wytłumaczyć, bo to w innym języku, jak się gwoździki, nie mógł mnie zrozumieć. No ale wstawię ten zdjęcie, każdy by wiedział, a wiadomo, w Polsce to gwoździki taka przyprawa, nawet tam, nie wiem, do, do ogórków bodajże niektóre kobiety bodajże dodają. Jak nie, to pamiętam, że do, do grzybów nie, ale do, chyba do ogórków chyba widziałem. Nie, do ogórków nie, tak może jak widziałem do, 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 do gruszek, o, w gruszkach widziałem że takie gwoździki, to smak daje, aromat taki. A z tego, co ja się orientuję, to daj, e, oni, nawet ja tam dużo czytam, to odrobaczaję gwoździki. Także dałem, jak się mówi, ta moja taka teoria, to naturalnie odrobaczanie. Wiadomo, ja tam zbadam o kał teraz za dwa dni, teraz mam urlop, to tam kał zbadam. Jak będzie dobrze, to może nie będę odrobaczał, ale normalnie ja tam raz na rok się staram odrobaczyć. Maję, nie maję tam od ludzi, delikatnie, nie za mocno porantenium i później tam w grudniu odrobaczam. W sumie a teraz zobaczę za dwa, trzy dni, może jutro nawet kał pozbieram. Nie daj Boże, mają kał, teraz gołębie się pierzą. Wiadomo, gołębie muszę się równo pierzyć. Jak się równo pierzą, to muszę być zdrowe. Jak coś tam do leka, także cebuli nie za dużo, ale raz na tydzień jedno na sto gołębi, czy tam na sto pięćdziesiąt, czy raz na dwa tygodnie można dać, na pewno nie zaszkodzi. Cebula jest, jak tam kto nie wierzy, to może sobie trochę poczytać. Po drugie, wiadomo, i to wyschnie do jutra, moim zdaniem, ja bym wolał to dać za pięć godzin, ale wiadomo, no, ja to nie będę czekał, jak się mówi, pięć godzin. Nie, ja to dam, dzisiaj wymieszam, trudno. Nie będę za dużo obsypywał. To tam, jak się mówi, tak jak dzisiaj to tam tylko cebula, trochę tych gwoździków i wody tam szklanka, a jutro na przykład, wczoraj, sorry, dałem na przykład czarnych herbat chyba z pięć, sześć. I tak samo, to zagotowałem te herbaty, dałem też z piętnaście gwoździki i to herbatę, wiadomo, dałem do miksera, zmieszałem na papkę, tak samo dałem. To dzisiaj będzie dawało, no.
Ta karma, jak się mówi, o, sucha. Także o, nie będę tu dawał, bo no, tam dwa dni karma, to niedobrze, jak tam jest nasiągnięta. Także pozdrawiam, do usłyszenia. Jak się mówi, jak będę odrobaczał, jak będzie wszystko dobrze, to wam nagram tu film. Czy dobrze, czy niedobrze, to nieważne, czy ja tego nic nie mam. To moje gołębie, jak się mówi. I tu mam takiego gołębia, ten młody, po niemiecku się mówi Ringlose, Leidemann, krzyżowany, także ktoś chce tego Ringlose, może go nabyć. Jeden kolega chce w sumie jeszcze do dwóch dni, w sumie się nie odzywa dwa miesiące. Z Gdańska, jak się odezwie, to dostanie, jak nie, to następny dostanie, także nieważne. Także gołąb jest polecenia wart. Pozdrawiam, dobry gołąb.